Dzisiaj porozmawiamy o tym, z czym się identyfikują pracownicy w firmie, czyli mówiąc inaczej, jak wygląda firma oczyma pracownika, co pracownik widzi i czuje, myśląc o firmie, o miejscu, w którym pracuje. Czyli dzisiaj ważny temat dla pracodawców, dla menadżerów, dla szefów. Firma, czyli co? Dzień dobry, dzień dobry. Firma, czyli co? Tak jak się normalnie pyta ludzi, z czym się identyfikują, albo jak się czyta komentarze, to one zawsze są skoncentrowane gdzieś wokół pieniędzy. Mieliśmy ostatnio live'a dotyczącego pieniędzy i tego, że te pieniądze nie są najsilniejszym motywatorem. Jest tam całkiem sporo komentarzy od ludzi, którzy wyrzucają jakiś swój żal dotyczący poprzedniego pracodawcy, jakiś swój ból, jakieś sytuacje, w których czuli się wykorzystani. Co, uwaga, też jest pewnie w ich świecie prawdą. Natomiast jako pracodawca, jako menadżer, jako szef warto rozumieć, z czym ludzie się identyfikują, czym jest firma w oczach pracownika i o tym będziemy dzisiaj rozmawiali. Przypominam, że tego live'a nagrywamy i udostępniamy co tydzień. Co tydzień rozmawiamy o człowieku w biznesie, trochę o sprzedaży, trochę o byciu szefem, trochę o budowaniu firmy i zespołu. Ja się nazywam Tomasz Kalko. Jeżeli tu jesteś pierwszy raz, to ja jestem menadżerem sprzedaży, osobą z wieloletnim doświadczeniem, jestem psychologiem i strategiem biznesu, jestem autorem ponad stu artykułów, autorem dwóch książek, wykładowcą akademickim, trenerem, mówcą i konsultantem. Ale najważniejsze to to, że jestem praktykiem, że sprzedawałem przez całe życie inne produkty niż tylko usługi coachingowe czy szkoleniowe. Budowałem duże sieci dystrybucyjne, pracowałem z handlowcami, budowałem sieci dystrybucyjne w całej Polsce w firmach generujących ponad dwa miliardy złotych obrotu, więc w dużych organizacjach. Porozmawiamy trochę dzisiaj o firmie w oczach pracownika, czyli porozmawiamy o tym, co widzą ludzie, a właściwie co czują, co myślą, patrząc na firmę. Zastanowimy się, po co ludzie przychodzą do firmy. Trochę omówimy pierwsze dni, bo one są bardzo ważne. One robią, one coś zostawiają. To jest tak jak pierwsze wrażenie z drugim człowiekiem, to pierwsze wrażenie w firmie też jest piekielnie istotne, trochę o tym porozmawiamy. Porozmawiamy o tym, co jest ważne w tym budowaniu marki firmy, w budowaniu wizerunku firmy i porozmawiamy trochę o tym, czemu ludzie odchodzą, bo to jest bardzo ważne. Czasem zobaczenie, czemu odchodzą, daje ten, tą możliwość zobaczenia, po co przychodzą.
Pamiętaj o tym, żeby wziąć to, co ci pasuje. Jeżeli coś pasuje do twojej organizacji, to to weź. Jeżeli nie, to po prostu nie bierz, bo pamiętaj o tym, że mówię i do dużych organizacji, mówię raczej do firm rodzinnych, ale firmy rodzinne to i takie, które generują kilka miliardów złotych obrotu, ale też takie, które generują, nie wiem, milion złotych obrotu rocznego, więc weź to, co pasuje do twojej organizacji. No dobra, najpierw zastanówmy się, jak w ogóle wygląda początek człowieka w organizacji. Jak wygląda samo przyjście osoby do firmy. Chcemy dobrać osobę, gdzieś szukamy tej osoby wewnątrz, gdzieś szukamy tej osoby na zewnątrz i ta osoba przychodzi do nas do firmy. I to jest bardzo ważne, co się wtedy dzieje, jak ta osoba przychodzi, co ona widzi, czego nie widzi. Nam się wydaje, że jakby firma to jest marka, że firma to jest, no właśnie, to jest brand. I, ale jak zastanowimy się, czym jest marka, to uwaga, marka nie jest logiem. Jeżeli nie pracujesz w takiej firmie jak Toyota, jak L G, czyli w tych takich super największych, najbardziej rozpoznawalnych korporacjach, to marka to jest przede wszystkim to, co ludzie czują w kontakcie z twoją firmą, z twoją organizacją. Marka to jest to, co ludzie myślą, kiedy, nie wiem, wychodzą z tego kontaktu z twoją organizacją, z twoją firmą. To są wszystkie skojarzenia z twoją organizacją, z twoją firmą. Czyli możemy myśleć o marce jako logotypie, czyli na przykład, nie wiem, Toyota, i Toyota jest bardzo dobrym przykładem, ale możemy też rozumieć markę, zobacz, Toyota, od razu masz skojarzenie bezpieczeństwo, bezawaryjność, czyli za tym stoją jakieś następne wartości. No i mówiąc Toyota, to mówimy o jednej z największych organizacji na świecie, ale uwaga, małe rodzinne firmy, średniej wielkości firmy mają dokładnie to samo. Warto zrozumieć, że marka firmy to jest coś więcej niż tylko logotyp. A nam się bardzo często wydaje, że jak my mówimy, no my jesteśmy polską firmą, albo szef mówi, no my tutaj się lubimy, to teraz pytanie, czy rzeczywiście firma dba o to, żeby ludzie czuli się lubiani i szanowani, czy raczej patrzymy na kilka osób, które rzeczywiście zbudowały no jakąś mikrospołeczność, a czasem, uwaga, kółko wspólnej adoracji i widzimy ten fragment, bo ten fragment chcemy widzieć, a tak naprawdę oprócz tej grupy ludzi, która może rzeczywiście się lubi, jest na przykład dwie trzecie zespołu, które w ogóle nie współpracuje ze sobą, która jest poza tą grupą, która nie została do tej grupy zagarnięta. Więc czasem jest tak, że my widzimy to, co chcemy widzieć. Znam naprawdę bardzo wiele takich historii, gdzie szef mówi na przykład, panie Tomku, no my się tutaj lubimy, komunikujemy się ze sobą, my rozmawiamy, Ja rozmawiam z pracownikami, a pracownicy tak, tak, pamiętam, go tak rozmawiamy. Kiedyś szef był na jakimś szkoleniu, tam wezwał nas po tym szkoleniu i mówi, no dobra, to mówcie, jak według was powinna wyglądać ta firma. No tam jeden z nas się odezwał, to już nie pracuje u nas w firmie. Więc teraz to przytakujemy szefowi, każdy mówi to, co chce, szef chce usłyszeć i dobrze jest. I zobaczcie, szef żyje w jakiejś nieświadomości, szefowi się wydaje, że nie wiem, jest komunikacja wewnątrz firmy, a tak naprawdę ludzie po prostu mówią to, co ten człowiek chce usłyszeć. Więc warto zrozumieć, że marka to jest bardzo wiele komponentów, które decydują o tym, jak my jesteśmy postrzegani. I oczywiście jak ludzie przychodzą do firmy, to przychodzą po wymierne korzyści. Teraz pierwszy kontakt z marką, pierwszy kontakt z firmą to są pieniądze i tu nie ma co się oszukiwać. Ludzie przychodzą po wypłatę. Jakby praca pracodawca-pracownik to, to, to też jest jakiś deal finansowy, no bo tak to wygląda. Tylko dobrze by było, żeby tam było coś więcej. Dlaczego? Dlatego, że ludzie przychodzą do firmy po pieniądze, ale dobrze, żeby zostali z zupełnie innych powodów. To jest coś, co powtarzam wielokrotnie i warto zrozumieć, jak te mechanizmy wyglądają. I tu uwaga, pierwsze dni są bardzo istotne. Czyli bardzo, bardzo istotne jest onboarding. Badania mówią, że firmy, które poświęcają dużo czasu na onboarding nowego człowieka, na zaaklimatyzowanie nowego człowieka, na spotkanie z każdym pracownikiem firmy, to w tych firmach ludzie pracują dłużej. Dlaczego? Dlatego, że budują ekosystem relacji w tych pierwszych dniach. Ja pamiętam jedno ze swoich spotkań, to było takie najbardziej ekstremalne dla mnie doświadczenie, gdzie właśnie przygotowywaliśmy się do projektu szkoleniowego i dwóch menadżerów mówi, no panie Tomku, u nas jak jest onboarding, to my każdego nowego pracownika, każdego ubieramy w ogrodniczki i każdy pracownik pracuje przez tydzień na każdym dziale. I ja tak trochę w ramach żartu rzuciłem, ale rozumiem, że jakbyście przyjmowali główną księgową, no to już nie kazalibyście się jej wbić w te ogrodniczki. Oni tak bardzo spoważnieli. A czemu, panie Tomku? Właśnie mieliśmy taką sytuację niedawno, przyjmowaliśmy główną księgową i właśnie poprosiliśmy ją o to, bo dzięki temu ona będzie dokładnie rozumiała, z czego się bierze wartość w tej firmie, gdzie ta wartość jest wyprodukowywana. Ona będzie rozumiała każdy dział, ludzi w każdym dziale. Nie, to ludzie z tych działów takich niesprzedażowych, czyli kadrowe, księgowe, sekretariat, każda osoba przechodzi przez cały ekosystem firmy, no bo to wtedy ludzie budują swoje relacje, zaczynają rozumieć, co gdzie się dzieje, no to taki człowiek po, po takim miesiącu już on jest rzeczywiście częścią firmy. Cudowna historia, oczywiście bardzo mi się podobała od samego początku, ten pomysł był dla mnie jasny i zrozumiały, chociaż nie ukrywam, że już miałem taką myśl, no dobra, księgowa, To już może przesada, a oni mówią nie, absolutnie, właśnie księgowa też bardzo ważne. Bardzo istotna rzecz, jeżeli ludzie mają się identyfikować z firmą, to muszą zbudować sobie ekosystem i to o tym jest ta historia. Jeżeli ludzie nie zbudują tego ekosystemu, to nie mają z czym się identyfikować, bo identyfikacja z firmą to na początku jest nazwa, później są pieniądze, ale później trzeba zbudować ekosystem relacji, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Jak się pytam młodych ludzi szczególnie, co jest dla ciebie ważne w firmie, to oczywiście zawsze pojawiają się pieniądze, ale uwaga, na drugim, trzecim, piątym miejscu, to w zależności od tego, kto pyta, kogo pyta, jak pyta i kiedy pyta. Co ciekawe, jak był COVID, to pieniądze nagle wybiły na pierwsze miejsce, prawdopodobnie dlatego, że ludzie się czuli zagrożeni, ale normalnie, szczególnie u ludzi młodych, na pierwszym miejscu jest odpowiedź atmosfera. No i teraz jak zrozumieć tą atmosferę? No właśnie, atmosfera to jest kultura komunikacji, a atmosfera to jest kultura przywództwa, atmosfera to jest ekosystem relacji, który ja mam zbudowany wewnątrz tej firmy. To są zasady wewnątrz tej organizacji, które mi pasują lub nie. Ktoś mnie zagarnął do tego stada lub mnie nie zagarnął. To wszystko jest atmosfera i to z tym się ludzie identyfikują. Jeżeli mają być w firmie, to trzeba pomóc tym ludziom to zbudować. I tutaj chyba najważniejsze są wartości, tylko wartości rozumiane jako zasady tego stada, bo to słowo wartości się strasznie miksuje. Ja mam dość dużo rolek, live'ów o tym, czym jest ta triada, wizja, misja i wartości, bo to jest w kompletnym bałaganie. Jak się mówi wartości, to większość ludzi rozumie to jako misję, a misja to jest coś zupełnie innego, a wartości to są po prostu zasady tego stada, zasady tej grupy. Jak się pyta ludzi, według w jakim środowisku chcą żyć, według jakich wartości chcieliby pracować, to tam najczęściej jest szacunek, wsparcie, zaangażowanie. Prawie zawsze pojawiają się te trzy słowa i uwaga, czasem więcej nie trzeba, bo to jest szacunek do drugiego człowieka, to jest pomoc drugiemu człowiekowi i wzajemne zaangażowanie, czyli to, że my wzajemnie sobie pomagamy. Zobacz, jakie to proste. Czyli warto zbudować stado według jakichś zasad, warto przestrzegać tych zasad. Warto pamiętać, że jeżeli ktoś popełni błąd, to nie znaczy, że, wy, że go wyrzucamy z tego stada, tylko rozmawiamy z nim, że w tym stadzie z jednej strony ważna jest, nie wiem, że ważne jest to, żebyśmy się lubili, ale też ważne jest to, żebyśmy generowali wartość, żebyśmy rzeczywiście wypracowywali jakąś wartość dla firmy, bo to jest ważne, bo inaczej nie będziemy mieli pracy na przykład, bo mądre zespoły takie rzeczy rozumieją.
Warto też rozumieć, że ludzie przychodzą do firmy, ale odchodzą od bezpośredniego przełożonego. I to jest bardzo ważna komunikat, to jest bardzo ważny komunikat, bo jeżeli ludzie z czymś się identyfikują, no to najpierw znowu będzie ta nazwa firmy, później pieniądze, później atmosfera, czyli ten ekosystem ludzi, ale czwarte, czwarta rzecz, o którą jako pracodawca, szef warto, żeby za, żebyś zadbał albo żeby firma zadbała, to jest kultura przywództwa. Bo nawet jeżeli firma jest super fajna, ale kultura przywództwa jest niska, albo jakiś menadżer średniego szczebla jest agresywny, nie umie rozwiązywać problemów, jest przemocowy, to się okazuje, że czegokolwiek firma by nie zrobiła, jakich pieniędzy by nie zapłaciła, ludzie będą odchodzili, bo kultura przywództwa będzie nie taka jak trzeba. I uwaga, to jest to, z czym identyfikują się pracownicy. Warto te rzeczy rozumieć. Bardzo ważna jest uwaga w tym identyfikowaniu się z firmą, jest moja rola w całości, czyli rozumienie tak naprawdę, co ja robię i jak to jest ważne w organizacji. I nie będę już tego rozwijał, bo dla mnie o tym jest trochę ta historia o księgowej, o tym onboardingu. Ja rozumiem, jak ważne jest to, co robię, czyli nieważne, jakby to jest to zrozumienie, że ja nie ciosam jakiegoś kołka, tylko ja buduję katedrę. To jest ta historia, że przychodzi król do kamieniołomu, pyta jednego kamieniarza, co robisz? No tutaj jaśnie panie, tutaj kamienie ciosam. Przychodzi, podchodzi do drugiego, a ty co robisz? A on robi dokładnie to samo. A on mówi, buduję katedrę, jaśnie panie. Czyli ten drugi człowiek rozumiał swoją rolę jakby w całym systemie wartości, którą ta firma, to coś w tym wypadku, w tym wypadku ten kamieniołom, ale rozumiem, że mam nadzieję, że jesteś w stanie to przełożyć na swoją organizację. Chodzi o to, żeby ludzie rozumieli, że to, co robią, jest ważne, żeby rozumieli, jak ważna jest ta część pracy, którą wykonują, jaką to rolę pełni w, jakiej, w jakimś całym ekosystemie. To w ogóle warto pamiętać, że ludzie potrzebują sensu. Jeżeli mają poczucie sensu, to z tym się identyfikują. Były robione badania, że ludziom kazano robić jakieś bezsensowne czynności i oni na siłę próbowali znaleźć w tym jakiś sens. To jest to, z czym ludzie się identyfikują. Jeżeli mają to poczucie, że to, co robią, jest sensowne, że to, co wypracowuje cała firma, jest sensowne, to w takim środowisku chce się pracować, w takim środowisku chce się żyć. Dlaczego? Dlatego, że każdy z nas chce mieć poczucie, że robi coś ważnego, że jest ważny, że to, co robi, wnosi coś istotnego. I oczywiście, żeby było jasne, kasa musi się zgadzać, bo jeżeli ta kasa się nie zgadza, no to, to, to nie będzie działało. No i oczywiście ludzie lubią być zwycięzcami, współuczestniczyć w, w czymś, gdzie się zwycięża. I oczywiście czasem jest tak, że organizacje przechodzą przez jakieś kryzysy, przez jakieś trudne momenty. Wtedy też ważne, żeby gdzieś była ta komunikacja. Zresztą przed wejściem tutaj do studia rozmawialiśmy chwilę o tym, Ale to jest bardzo ważne, żeby celebrować zwycięstwa. No i dla ludzi, jeżeli ludzie z czymś mają się identyfikować, to, to ich własny rozwój jest bardzo istotny. To jest ten taki komponent, którego nie da się, nie da się ominąć. No i oczywiście ostatnia rzecz to jest bezpieczeństwo. Czyli mówiąc najprościej, to na co mamy wpływ. Ja już o tym mówiłem wielokrotnie, ta piramida Maslowa pod tym względem jest bardzo fajna, prosta i tutaj to ładnie widać. Ludzie przychodzą po te dwie podstawowe, bazowe wartości, ale zostają po te trzy wyższe, czyli po przynależność, po uznanie, po samorealizację. I to jest to, z czym ludzie się identyfikują, czyli najpierw przychodzą, czekajcie, cofnę, najpierw, najpierw przychodzą po to, i to jest to, co widzą najpierw w pierwszym kontakcie z organizacją, ale mają zostać w organizacji ze względu na te wartości, bo to jest to, z czym będą się identyfikowali. Czyli uwaga, nie lekceważ kwestii finansowych, cały ten live jest oczywiście po to, żeby zrozumieć te wszystkie rzeczy ponad to. Rozwijaj swoich menadżerów, bo rozwijanie menadżerów to jest rozwijanie kultury przywództwa. Warto zobaczyć, że czy te rzeczy dotyczące wartości stada, czy te rzeczy dotyczące wprowadzania ludzi do organizacji, to wszystko jest gdzieś zakorzenione w kulturze przywództwa, więc ta kultura przywództwa jest piekielnie ważną rzeczą, dlatego szkolimy menadżerów, dlatego robimy badania, dlatego uczymy tego, jak ważne jest to w budowaniu tej zespołowości. Czasem zapytaj po prostu ludzi, co jest dla nich ważne, bo to jest bardzo prosta odpowiedź. Zadbaj o poczucie sensu. Bardzo wielu menadżerów, bardzo wiele firm gubi gdzieś to po drodze, bo rzeczywiście tak globalnie firmy są po to, żeby generować zysk, a szczególnie duże korporacje, których właścicielem są fundusze inwestycyjne. Ale uwaga, ludzie nie lubią po prostu generować zysku dla właścicieli i, i żeby to było ich sensem życia. Nie, lubią współuczestniczyć w czymś ważnym, więc zadbaj o poczucie sensu, daj sprawczość, pytaj ludzi, rozmawiaj z ludźmi, pozwól im współtworzyć. Jeżeli e, chcesz rozwijać swoją firmę, to warto, żebyś wiedział, że pomagamy firmom w szkoleniu dotyczącym w rozwijaniu tych kompetencji sprzedażowych, takich kompetencji w rozmawianiu z rynkiem, z klientami e, na temat tego, w czym twoja firma jest lepsza od konkurencji, czyli budowania sprzedaży w oparciu o wartości. Uczymy negocjacji i tych kwotowych, i tych niekwotowych, i tych twardych, agresywnych, tego też uczymy, bo czasem rynek po prostu tego wymaga, tak reaguje. Uczymy negocjacji niekwotowych, uczymy etycznego i mądrego wpływu, uczymy komunikacji w sporze, bardzo ważna umiejętność dla organizacji. Uczymy przywództwa, uczymy różnorodności, czyli robimy badania psychometryczne. Ja się nazywam Tomasz Kalko, wejdź na moją stronę tomasz kalko kropka p l, można tam pobrać e-book. Tam są dwa e-booki do pobrania. Jak usprawnić proces sprzedaży, jak inspirować, motywować zespół, w zależności od tego, jaką rolę pełnisz w organizacji, pobierz e-book.
Automatycznie zapiszesz się do naszego newslettera, będziesz wiedział, co w najbliższym czasie organizujemy. W razie czego to tutaj jest taka zakładka sklep i wydarzenia. Tutaj pokazujemy najbliższe rzeczy i te komercyjne, czyli te płatne i te bezpłatne, więc jeżeli interesuje Cię rozwijanie siebie, rozwijanie swoich kompetencji, to zapisz się tutaj do newslettera. I jeżeli masz takie, taką pewność, że jestem w stanie pomóc w Twojej organizacji, czyli to, jak mówię o biznesie, o czym mówię, jak myślę, jest Ci bliskie, napisz do mnie maila, zadzwoń, jak wejdziesz na stronę, znajdziesz wszystkie możliwe kontakty. Oczywiście jak każda osoba publiczna będę bardzo wdzięczny za komentarze, za lajki, za polubienia, bo to wzmacnia kanał, bo to wzmacnia pewien model myślenia o biznesie. Życzę Ci, żebyś budował swoją przewagę konkurencyjną, jeżeli jesteś menedżerem, jeżeli jesteś pracownikiem, życzę Ci, żebyś trafił, trafiła do zespołu, gdzie Twoje mocne strony będą docenione. Trzymaj się ciepło, cześć, hej, pozdrawiam. Tomek Kalko.